Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan Jan Bodakowski, publicysta portalu Prawy.PL, miesięczniku Moja Rodzina. Jak zwykle mamy cykl audycji zatytułowany Rozmowy bez cenzury.
Szczęść Boże, witam.
Szczęść Boże. Chcemy dzisiaj porozmawiać między innymi o futerkach. Wiemy, że to walka jest troszeczkę w Sejmie. Wypowiadał się pan prezydent w tej sprawie.
Tak, mnie bardzo ucieszyło, że prezydent Andrzej Duda powiedział, że w tym kształcie nie podpisze tej ustawy.
Tak.
Miejmy nadzieję, że jest świadomy tego, jakim ta ustawa jest zagrożeniem dla polskiego rolnictwa.
No właśnie, proszę powiedzieć, jak pan myśli, jakim zagrożeniem?
Ja powiem, że tak przede wszystkim, jak Państwo chcą się dowiedzieć, zapraszam, na portalu Prawy.PL jest taki mój artykuł na temat tego, kto skorzysta za granicą, które gospodarki na likwidacji branży futerkowej, hodowców futerek w Polsce. Ja to oparłem na bardzo ciekawym raporcie Związku Pracodawców i Przedsiębiorców Polskich. Pewnie jeszcze kilkukrotnie się do tego raportu w artykułach odniosę. Jeszcze do tego bym powiedział, że i tu jest to, że się po prostu likwiduje polską branżę. Myśmy rozmawiali na temat uboju rytualnego, który rzeczywiście jest bardzo, bardzo rzeczą dyskusyjną, natomiast rzeczywiście tutaj argumenty przedstawiane przez hodowców o tym, że duża część polskiego eksportu jest właśnie takim mięsem, mnie akurat przekonały. Ja dalej uważam, że może w Polsce powinno się zakazać sprzedaży mięsa z uboju rytualnego, ale moglibyśmy po to, żeby nie niszczyć polskiego rolnictwa, dopuścić taki ubój na eksport.
Tak, bo to jest drastyczne. Tak.
Po to, żeby nasi rolnicy mogli swoją produkcję sprzedawać za granicę, bo to jest jednak, to jest taka odpowiedzialność, jednak los żywego człowieka jest nam bardzo bliski i musimy dbać.
No ale zobaczmy, drodzy Państwo, ustawa o obronie życia leży w zamrażarce i kilka ustaw i nie ma tutaj wrażliwości, nie ma dyscypliny partyjnej, żeby zagłosowali posłowie za ochroną życia.
Kilka ustaw.
I wiemy, jak dziecko cierpi. Kiedyś Bernard Nathanson, który masowo zabijał dzieci, jak pokazano mu film, nagrywając, jak jest próba zabicia dziecka, kiedy ono się broni, kurczy się, cierpi i on się nawrócił. Już nieżyjący Bernard Nathanson, i właśnie oskarżył tych, którzy zmanipulowali opinię publiczną w Stanach Zjednoczonych, mówią, że o, podziemie jest takie niewyobrażalne. To było nieprawdą, żeby zalegalizować ustawę. I tutaj z jednej strony ustawy te o obronie życia leżą w zamrażarce, nie ma wrażliwości Względem cierpienia dziecka, a te środowiska i polityczne, i lewackie różne są wrażliwi wobec zwierząt. Ja wiem, też jestem przeciwny temu, żeby znęcać się nad zwierzętami, ale do tego nie jest potrzebna specjalna ustawa, tylko są przepisy wykonawcze.
Bo już mamy te przepisy, które...
Wystarczy, że będą to przestrzegać. A dzisiaj też chcą zrobić coś takiego, że chcą z policją wchodzić jakieś stowarzyszenia, chyba lewackie, i bez powiadomienia wchodzą do zagrody gospodarza i kontrolują, co się dzieje.
Natomiast jest kwestia taka, że o tych ustawach antyaborcyjnych to były projekty społeczne, pod którymi podpisały się miliony Polaków.
Tak.
Ja rozumiem, że PiS ze względów koniunktury politycznej nie chce podejmować tej dyskusji, ale mogliby zrobić coś takiego, że na przykład robią referendum, że biorą te wszystkie projekty, tworzą kilka pytań referendalnych, poddają pod referendum, przynajmniej jest dyskusja, a tu nie, tu się wrzuca do zamrażarki, wyrzuca się do kosza miliony podpisanych przez Polaków projektów obywatelskich w tej sprawie. I ci sami ludzie, którzy uważają, że nie ma nic złego w aborcji, uczą nas o tym, że uczciwy, dobry człowiek dba o zwierzę rodzin.
Zwierzęta.
Ja rozumiem, jakby mi jakiś obrońca życia nienarodzonych pouczał mnie, mówiąc o tym, że trzeba dbać o życie norek, ale jak to robi człowiek, który głosuje za aborcją, to po prostu jest dla mnie niewiarygodny. I jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, że moim zdaniem te wszystkie argumenty, bo ja staram się na bieżąco czytać publikacje lewicowe na portalach, śledzić to, czym żyje lewica. I wiem, że od lat te argumenty na rzecz niejedzenia mięsa, weganizmu, zakazu hodowli jakichkolwiek zwierząt, nie mówię tu futerkowych, ale jakichkolwiek, są obecne. Mamy poseł Spurek, która mówi o tych krowach biednych, wykorzystywanych, gwałconych na mleko. Publicyści krytyki politycznej są przeciwni wszelkiemu, propagują weganizm. I te wszystkie argumenty, które pojawiły się w tej ustawie futerkowej, są doskonałymi argumentami do tego, żeby zakazać jakiejkolwiek hodowli zwierząt w Polsce. Bo jeżeli uważamy, że niedopuszczalne jest to, że się zabija na futerka norki, to dlaczego to na tej samej zasadzie niedopuszczalne jest zabijanie na mięso krówek, świnek i kurek?
Tak, krowy, świnki, tak.
I oczywiście ktoś może powiedzieć, że to idzie na mięso i że to jest potrzebne, ale lewica już ten argument ma opracowany. Oni mówią, że Ludzie żyją bez mięsa, są weganami, nie ma potrzeba.
No ale to nie wszyscy muszą być.
Ale tutaj chodzi o to, że jeżeli się te same argumenty z ustawy futerkowej mogą być dalej wykorzystywane do pełnego
Tak.
zakazu mięsa i wtedy my będziemy przymusowymi weganami i będziemy kupować zamiast jeść świnki, krówki od polskich rolników, to będziemy jedli soję genetycznie modyfikowaną
Modyfikowana soja, jak szkodliwa jest dla organizmu.
od zagranicznych koncernów, a jak będzie nam brakło jakieś aminokwasy, to nie będziemy mogli je mieć normalnie, tak jak teraz mamy z diety mięsnej, która jest dlatego niezbędna, że nam potrzebne te aminokwasy są do naszego życia, to będziemy musieli te aminokwasy sztucznie robione przez korporacje farmaceutyczne kupić.
Oczywiście.
I moim zdaniem to jest dopiero początek. Ta ustawa futerkowa nie dotyczy tylko futerkowych zwierząt. Ona jest takim pierwszym krokiem do tego, żeby zakazać w Polsce jakiejkolwiek uprawy. Bo weganie żyją bez mięsa. No, czyli można.
Oczywiście, no niech sobie żyją.
I nas taki los czeka, więc szanowni Państwo, dopóki jeszcze nam kiełbasy nie zakazali, radzę się smakować polskim mięsem kupowanym w małych sklepach, nie supermarketach, żeby to było z polskich rzeźników, z polskich krówek, bo one nie są tutaj pędzone antybiotykami, paszami, tylko z naszych zdrowego siana.
Ale cieszymy się, że pan prezydent również sprzeciwia się temu.
Tak, trzymamy go za słowo.
Trzymamy go za słowo, żeby zawetował tę ustawę. No i tyle. I żeby rozwijało się rolnictwo świetnie i żeby również też wykorzystywali to prawo, które istnieje, żeby nie było znęcania się nad zwierzętami. My też jesteśmy przeciwni zwiększaniu się nad zwierzętami.
Tak, no to niedopuszczalne. Kończąc, zachęcamy do lektury naszych artykułów na portalu prawy.pl i w miesięczniku Moja Rodzina.
Kończąc, tak jest. I w miesięczniku Moja Rodzina. Państwa moim gościem był pan Jan Bodakowski. Braliśmy udział w odcinku z cyklu Rozmowy bez cenzury. Dziękujemy, szczęść Boże.